Cześć ludzie kochane. Wróciłem ze szpitala, ale żadnego filmu nie nagrałem, bo na, na oddziale jednak nie można nagrywać filmu. A sam szpital z zewnątrz to niewiele by powiedział. Chciałem nagrać, tak jak wam mówiłem wcześniej, gdzieś tam właśnie pracę, jak wygląda praca w szpitalu, pielęgniarek, lekarzy, ale nie, to nie wypaliło. Co było? No, obsługa, jak obsługa, fajnie, fajnie. Kurde, no dobra, fajna obsługa. I jak wszedłem na oddział, to większość pielęgniarek, o, pan Suchy przyszedł. Bo już wcześniej mówiłem, że kanał mam na YouTubie, to i niektóre osoby oglądały kanał, oglądały filmy. I tak my, i teraz yy, w październiku znowu idę do szpitala, tylko teraz już na operację. Tam poleżę nie wiem ile, ale filmu znowu pewnie żadnego nie nagram. Chyba że coś się zmieni komuś i pozwolą troszkę nagrać. A tak poza tym to okej, czuję się, powiedzmy, że dobrze, no lepiej niż było wcześniej. A jak będę się czuł jeszcze później po operacji, to już to tego to już nie. Jak będę kiedyś mógł, to coś nagram. I to na razie tyle. Pozdrawiam serdecznie swoich widzów stałych, nowych. I do zobaczenia. Cześć.